Przez ostatnie lata przetestowałem bardzo dużo sprzętu A G D, a lwią część z tego stanowiły odkurzacze. Natomiast jedno muszę przyznać, odkurzacze pionowe to nie jest najbardziej ekscytujący temat pośród sprzętów A G D. Natomiast jeżeli miałbym jakoś ekstatycznie wypowiadać się o konkretnym sprzęcie, to prawdopodobnie byłby to właśnie ten dreame Z trzydzieści. Pogadajmy trochę o nim. Chyba najbardziej imponuje mi to, ile producent dodaje akcesoriów w zestawie do tego odkurzacza. Dreame Z trzydzieści to naprawdę bogaty zestaw i moim zdaniem ma wszystko to, czego potrzebujemy w odkurzaczu pionowym, a nawet więcej. Jest tu miękka szczotka wałkowa, szczotka wielopowierzchniowa, zmotoryzowana mini szczotka, szczotka miękka, szczelinówka dwa w jednym, adapter elastyczny, miękka szczotka do ścierania kurzu, wąż przedłużający, końcówka do wyczesywania sierści, no i podstawa pod odkurzacz i akcesoria. Niektóre z tych rzeczy to wymagana podstawa, co nie? Jakaś tam elektroszczotka, miękka szczotka, dysza szczelinowa, ale niektóre rzeczy to coś, na co rutynowo na przykład narzekam, jeżeli chodzi również o droższe odkurzacze pionowe, albo coś, co mnie zaskoczyło. Pojawia się tutaj taka ciekawostka jak adapter elastyczny, czyli takie po prostu kolanko, które pozwala zgiąć odkurzacz bardziej i wjechać na przykład pod sofę albo pod regał. Idealna sprawa dla osób, które narzekają na bóle pleców albo dla starszych osób. Dodatkowo jest tutaj coś, co moim zdaniem jest wymagane w odkurzaczu pionowym. Wąż. No wiadomo, o co chodzi z wężami, nie? Można nimi sięgnąć w miejsca, do których nie sięgniemy odkurzaczem pionowym, niezależnie od tego jak małym, na przykład w regały albo pod fotel samochodowy. To jest moim zdaniem niezbędny dodatek i Dreame regularnie dodaje go do różnych sprzętów. Tutaj jednak pojawia się też coś nietypowego, to znaczy szczotka do sierści. Ja mam dwa koty. Jeden z nich to Zara i Zarę właśnie widzicie na przebitkach. Wyczyściłem ją dokładnie z tej całej sierści przy pomocy właśnie takiej szczotki. Potem wystarczy to podpiąć do odkurzacza, no kliknąć jeden przycisk i zassać. Zasadniczo to jest bardzo proste, a odkurzacz się nie zacina podczas zasysania tej sierści. To moim zdaniem bardzo wygodny dodatek. No i co najlepsze, jakość wykonania każdego akcesorium stoi na wysokim poziomie. Szczerze mówiąc, nie mogę powiedzieć, że stoi na szczególnie wyższym poziomie niż w przypadku tańszych sprzętów Dreame, bo Dreame, jeżeli chodzi o ostatnie lata, w swoich odkurzaczach pionowych stosuje naprawdę spoko końcówki. A tak jeszcze wracając na chwilę do tych elektroszczotek, jednej stworzonej do dywanów i zwyczajnych podłóg, a drugiej do podłóg twardych, obie mają podświetlenie. I to jest bardzo ważna sprawa, bo dzięki temu można zobaczyć nie tylko nocą albo pod sofą czy regałem kurz, ale również za dnia. Dużo łatwiej jest sprzątać, a nie jest to oczywiste i nie każdy odkurzacz pionowy ma elektroszczotkę z podświetleniem. Jeżeli myślicie, że ta ilość akcesoriów totalnie nie ma znaczenia, bo w takiej cenie nie ma szans, żeby było tyle akcesoriów, a także dobry odkurzacz, więc pewnie ten jest kiepski, to muszę Was zmartwić.
jeżeli jesteście hejterami, lub ucieszyć, jeżeli planujecie zakup tego sprzętu, bo Dreame Z trzydzieści to jest jeden z najmocniejszych odkurzaczy, jakie testowałem. W materiale mówiłem co prawda tylko o ciśnieniu ssania. Wśród głównych zalet nowego odkurzacza dreame Z trzydzieści można wymienić kilka rzeczy. Na przykład to, że jest dwadzieścia osiem tysięcy paskali ciśnienia ssania, ale pomimo tego, że w polskich oficjalnych komunikatach czy w sklepach brak informacji o tym konkretnym parametrze, to nie problem go znaleźć za granicą. trzysta dziesięć R-watów. I to już jest łatwiej porównać niż ciśnienie ssania pomiędzy różnymi odkurzaczami pionowymi na rynku. Łatwo też zauważyć, że praktycznie nie ma wielu modeli w podobnej półce cenowej, które by dobijały do takiej mocy. W praktyce więc to działa dość prosto. Duża moc przekłada się na świetne sprzątanie. Taki dreame Z trzydzieści nie tylko dobrze czyści podłogi twarde z wszelkiego rodzaju małych czy większych brudów, nie tylko dojeżdżając do krawędzi, zwłaszcza tą miękką szczotką, jest w stanie zebrać różnego rodzaju resztki jedzenia, ale również poradzi sobie chociażby na dywanach. To jest idealny wybór na dywany albo wykładziny. Poradzi sobie również na przykład ze szparami pomiędzy kafelkami. Coś nieoczywistego w świecie odkurzaczy pionowych i w sumie nie tylko, ogólnie w tych sprzętach, które służą do tego, aby wyczyścić podłogę, bardzo często producenci jednak nie zwracają uwagi na to, czy to jest odpowiednio mocny sprzęt, żeby wyczyścić podłogę pomiędzy szparami w kafelkach czy szparami w podłodze. Przy całej tej mocy bardzo ważna jest też inna sprawa. Może nie tak oczywista, a może wręcz przeciwnie, bardzo oczywista, bo mówimy o flagowcu, o nowoczesnym odkurzaczu, za to nie są bardzo duże pieniądze, ale też nie są małe. Chodzi mi o automatyzację. Jak w wielu innych odkurzaczach pionowych mamy tutaj wyświetlacz, pod tym wyświetlaczem przyciski, no i możliwość wybrania różnych trybów pracy. Są trzy. No, jest eko, jest turbo, ale jest również automatyczny. Dzięki niemu odkurzacz potrafi dostosować się do tego, ile zbieramy brudów, no i zwiększyć w bardziej brudnych miejscach moc, więc w zasadzie nie trzeba kompletnie myśleć o tym, pomiędzy jakimi trybami się przełączać. Skąd ten odkurzacz wie, że zbiera więcej brudów? A to dlatego, że ma czujnik podczerwieni i to jest ciekawe rozwiązanie już wcześniej spotykane w modelach Dreame, no i nie tylko tego producenta. Właściwie chodzi po prostu o to, że ten odkurzacz potrafi inteligentnie ocenić, jakie cząsteczki są przez niego zbierane, no i mniej więcej w jakich ilościach. Pokazuje to na wyświetlaczu, a najważniejsze jest to, że po prostu podwyższa moc wtedy, kiedy zauważy, że zbiera ich więcej. Ogólnie tryb automatyczny zmienia sprzątanie w banał. No ale jeżeli mniej więcej mnie znacie, bo oglądacie te materiały, to wiecie, że zawsze mam coś do powiedzenia. No i jeżeli chodzi o dreame Z trzydzieści, to tutaj też nie jest tak do końca idealnie. Mam parę takich mniejszych uwag, które myślę, że warto by było jednak dostrzec w tym sprzęcie, no i w przyszłości je poprawić w kolejnych iteracjach flagowców od Dreame.
Najbardziej zastanawia mnie ta kwestia związana z automatyzacją, no bo mamy to rozpoznawanie cząsteczek i inne takie śmery, bajery, ale odkurzacz nie zwiększa automatycznie mocy na dywanach. A ja przez lata widziałem różne odkurzacze pionowe, które zwiększały moc na dywanach. To jest typowa rzecz na przykład przy robotach sprzątających dzięki czujnikom ultradźwiękowym. Czemu by czegoś takiego nie zaimplementować w odkurzaczu pionowym, który ostatecznie jest takim flagowcem Dreame? Myślę, że pod kątem takiej inteligentności sprzętu też fajnie by było, gdyby dreame Z trzydzieści pokazywał pozostały czas pracy. Jasne, jest wymienny akumulator, więc to nie jest aż taki problem, jeżeli chodzi o czas pracy. Jest też wskaźnik oczywiście procentowego naładowania baterii, ale nie wiem jak wy, do mnie bardziej niż procenty przemawiają minuty. Żebym wiedział, ile tam jeszcze minut mogę sobie tutaj posprzątać w tym salonie, a potem przejść do kuchni, żeby mi się nie rozładował odkurzacz pionowy. I to jest coś, co już pojawiało się wcześniej, na przykład w Dreame T trzydzieści, bardzo popularnym i teraz szalenie dobrze wycenianym odkurzaczu pionowym tego samego producenta. Dużo ważniejszą kwestią jest to, że w zestawie dostaniecie stację do odstawiania sprzętu, ale ona nie ładuje tego odkurzacza. Żeby naładować odkurzacz, za każdym razem trzeba go podpiąć po prostu do gniazdka przy pomocy kabla, który tam sobie gdzieś zwisa. Fajnie by też było, gdyby taka stacja miała więcej miejsc na akcesoria, bo przy tylu akcesoriach to totalnie nie ma szans, żeby wszystko zmieścić. O dreame Z trzydzieści wiecie już wszystko to, co moim zdaniem warto wiedzieć. Dajcie znać poniżej, czy wy kupilibyście ten sprzęt, co w ogóle sądzicie o tym odkurzaczu, co sądzicie o tej marce, jakie macie odkurzacze w domu? Odezwijcie się po prostu. Zapraszam Was również na nasze social media, to znaczy na Facebooka, grupę testerzy wideotestów, Instagrama, TikToka. No i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!